Yy, witam. Yy, w tym filmiku pokażę Wam tak yy, na szybko, jak zrobić licznik prędkości w Garry's Modzie. To więc tak, bierzemy listę tutaj przedmiotów. Aha, i przypominam, że trzeba mieć zainstalowany mod, a dokładniej Wire Mod. Dodaję tutaj takie różne bajery. Dobra, najpierw dajemy pojazdy z Half-Life'a dwa i dajemy na przykład Jeepa. Następnie yy, następnie na tutaj detekcji szukamy speedometr, wybieramy i ustawiamy w jakimś miejscu. Na przykład tutaj. Tutaj pokazuje speed zero, czyli się nie porusza względem wszystkiego. Następnie dajemy wyświetlacz. Tutaj na, w tekst A piszemy albo nie piszemy, jak to się ma nazywać. Dla przykładu będzie pisało właśnie w tekst A, jak napiszemy prędkość, będzie pisało tutaj prędkość. Oczywiście właśnie jest OK. Czyli tworzymy to. Później bierzemy tak, żeby było przed nami mniej więcej. Tutaj dajemy. Ustawiamy, żeby było w miarę prosto. Dajemy Toolguna, Tools i Weld. I łączymy wyświetlacz z Jeepem. Następnie bierzemy to i odmrażamy. I już się powinno trzymać. Trzyma się. Tak. Pokazuje zero, bo nie jest podłączone. Dajemy Toolguna. Yy, tutaj właśnie tego Wire Moda. I na samym dole jest yy, Wire Advanced. I łączymy. Najpierw dajemy na wyświetlacz, a następnie na yy, ten tutaj speedometr i dajemy na K P H, żeby było w kilometrach na godzinę. No tu widać się połączyło.
I już jest gotowe. Ładnie pokazuje w kilometrach. I co ciekawe, ten wóz jedzie szybciej na nitro do tyłu niż do przodu. O, tam jechało sześćdziesiąt, a na wstecznym o, ponad stówę. O proszę. No i dziękuję. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę albo suba.